Przedstawiamy Państwu alkomat firmy Sentech, model AL-6000 Lite oraz jego krótką instrukcję obsługi. W opakowaniu znajdą Państwo alkomat AL-6000 Lite, etui, zestaw 5 wymiennych ustników oraz dwie baterie do zasilania naszego urządzenia. W celu przygotowania naszego alkomatu do pracy otwieramy klapkę znajdującą się na jego spodzie, instalujemy dwie baterie oraz zakładamy ustnik. W celu sprawdzenia stanu licznika pomiarów naszego alkomatu należy dłużej przytrzymać przycisk włączenia. Dzięki niemu będziemy wiedzieli, kiedy nasze urządzenie nadaje się do kalibracji. W wypadku modelu AL-6000 Lite producent zaleca kalibrację co 6 miesięcy lub co 250 wykonanych pomiarów. Po zwolnieniu przycisku alkomat przygotowuje się do pracy. W tym momencie nasze urządzenie gotowe jest do wykonania pomiarów. Rozpoczynamy badanie. Pomiar kończymy w momencie ustania sygnału dźwiękowego. Badanie zakończone. Czekamy na wynik. Po zakończeniu badania alkomat wyłączy się automatycznie. Pamiętaj jednak, by nie uszkodzić swojego urządzenia, zapoznaj się z artykułem zamieszczonym na naszej stronie www.ilewekrwi.pl pod tytułem Alkomat 11 przykazań.